Dzień dobry, dzień dobry. Zaczęłam kopać tutaj topinambur. No i mimo tego, że no nie zadbałam o niego w tamtym roku. Elmo, wyjdź! Tak jak powinno być, tak jak powinien być zadbany, ponieważ no tam jakieś różne przyczyny, nie? Perypetie, te sprawy. Ale no patrzcie, jaki duży. Ja to jestem zadowolona. Tutaj o, mi się ucięło. Tak się zorientować, już puszcza. Więc to już trzeba szybciutko robić. O, wcale nie takie złe. Całkiem tego, to taki wiecie, z kawałka troszeczkę wzięłam, nie? Idą dla królika i dla kóz. Ale no, u mnie to taka gleba to jest całkiem, całkiem spoko, tylko o, wychodzą takie czasami tutaj pewnie ktoś coś zakopywał. Worki jakieś wychodzą. No, także dużo jest roboty. Ale topinambur całkiem niezły. No taki jest takiego kawałka małego, nie? Elmuś? Zobacz, jaki topinambur. Ty to jeszcze nie znasz topinamburu. Fajny? Fajny? Schrupałbyś? Pokaźne bulwy masz. O. Dzień dobry. O Jezu, ale kapie z brzozy. Bierzemy sok. Bierzemy sok, kapie z tej brzozy. Taki słodki. Mam nadzieję, że te potwory mi nie, tej butelki plastikowej mi nie rozniosą. Będę musiała czymś przykryć. <laughs> Jeszcze w piżamie. Ale to nic. Ojej, i mucha się budzi. O. Ojej, jak kapie. Elmo, odejdź, bo ja będę tu kręciła. <laughs> Odejdź. Elmuch. Co można? Nie? Oszalałeś? Oj Boże. Kurna, jak to się ciężko wkręca.
O. Tak żeby... Kurczę. Dobra, leci. Leci. Tu kapie. O, pipunia moja. Przytulaj, przytulaj. Tak. No i dobra, trochę... O Jezu. Trochę idzie tutaj tym. Podstawimy butlę. Pipunia, dobra, już. No już, już, już. O Jezu. Brałam właśnie, siedzę w samochodzie. Pokażę wam ceny. Sugar Baby. Arbuz Sugar Baby. 4,89. Tapir, cukinia tapir. Bardzo ją lubię. Ona jest fajna. 2,40. 2,49. Jarmuż mieszankę zamówiłam. No i to będzie 2,49. Buraczki. Ja zawsze wysiewam tą... O Jezu, kalarepę. Co ja? Ja zawsze tą fioletową wysiewam. Czerwoną. 2,50. Dynia zwyczajna, kabaczek. Złoty cepelin. On najlepiej się przechowuje. Do tej pory mam jednego kabaczka. Kabaczek 2,50. Niecierpek. Niecierpka lubię. Posieję go. No niekoniecznie w tym roku, ale jakoś tak wzięłam do, wiecie, przesyłki, nie?
3,88 aż. Dziwne. Ogórek sałatkowy, gruntowy. Jeszcze gruntowego nie miałam, czyli bez osłon może być. Ogórek 4,99. Tutaj mamy pelargonię rabatową. Legutko. Łososiowa. 4,75. Betalux oczywiście. I one szybko mi wzejdą, te betaluxy. Nadrobią raz, dwa. Karłowy 3 zł. Kmicic karłowy też sadziłam. Kmicica. 2,95, tak? Tak. Samuraj, oczywiście musi być też samuraj. Już jest przeze mnie sprawdzony, 5 zł. Co tu jeszcze mamy? Ojej. Mamy jeszcze wysoki Oxyhard. No i on ile? Bawole serce 3,99. O, takie z tym. Z żółtym takim. Tak. Ta sałata mi dobrze szła kiedyś. Z Wilmorinu. 2,94 i słonecznik. Bo nie jestem pewna, czy tam mam w tej torbie. Złoty 97. No i razem 5 dych za tyle nasion. Jeszcze kupiłam gdzie? Sałatę chyba kupiłam i paprykę czerwoną. W Action, nie? Zawsze stamtąd też mi dobrze wychodziło. No to trzeba sadzić, jedziemy siać, znaczy. Sieję. Sieję. To, co miałam. Tak na szybko trzeba wysiać już, nie? To tak. Wysiałam telimenę. Tą długą taką słodką. Cayenne. Ogórka sałatkowego podosłony. Arbuza Sugar Baby. Kmicica. Bawole serce. Betalux.
Samuraja. I co ja jeszcze wysiałam? No wiadomo, że to późno, ale no dobra, zobaczymy. Pelargonia rabatowa. Ja uwielbiam taki kolor w kwiatach, więc i róże takie są też ładne, więc posiałam to. I tak. No jeszcze mnie czeka to też na szybkiego trzeba posiać, nagietki. No sporo jeszcze muszę posiać. Ale na dzisiaj to posiałam tyle. Tą właśnie ziemię mam do uniwersalną. Jakieś tam wzbogacona jest, nie? Mam tutaj te znaczniki. O, tu już mam przygotowane z tamtego roku. Miałam siać i lipa, nie? Takie mam znaczniki. To są do szaszłyków. A i sałatę posieję, to będę ją pikowała, tylko muszę przygotować. Tam w jednej tej podwyższonej grządce będę sałatę z rzodkiewką. Taki mam marker. Cienkim tutaj sobie piszę i mam nadzieję, że w tym roku wszystko pójdzie ok, że mi się coś nie... A i no i widzicie, muszę też o to szybko posiać też. <clears throat> Sałatę to bardzo lubię, ta też krucha fajnie wychodzi. No i tak. A to moja ta półka wygląda tak, myłam ją. To są dwie złożone, trochę pogubione, ale to trudno się mówi. Myłam ją dzisiaj pod prysznicem, myłam. I to były dwie. Nie wiem, czy teraz w Biedronce takiej nie ma. To były dwie złożone w jedną. O, i tak to wygląda. O. Tak to wygląda. I teraz będę ciepłą wodą, nie? Pryskała, żeby te nasiona się nie... Jak dam radę. Trzeba odkręcić, żeby nasiona się nie przemieściły. Dobra, ustawię sobie, ale no jeszcze sporo tego wam jeszcze pokażę. O, tu? Proszę. Tu już mi zaczyna kiełkować. To jest chyba narcyz. Trzeba go <laughs> wsadzę. Ja w ogóle o nim zapomniałam całkowicie. Trzeba, o, tutaj mam Hokkaido. Hokkaido to też. Ale troszkę później. Co my tutaj mamy? A to kurczę. A, to taka sosna z takimi dużymi szyszkami. Ja nie pamiętam, jak ona się nazywa. To te nasiona sobie właśnie zebrałam. Tutaj mam ogórecznik. Nie wiem, czy to wzejdzie. Warto by było spróbować. A i właśnie nemezję muszę wysiać. Nemezję. No piękna. To jest Jak ona się nazywa? Malwa, no. Malwa taka pełnokwiatowa. Jeszcze sporo i nasiona. Kolendra, no sporo tego mam z tamtego roku. Też zobaczymy, co wyjdzie, to wyjdzie. Te oczywiście też będę siała. Jak nie powychodzą, bo to też wychodzą mi co roku. Rzodkiewek mam sporo. Rzodkiewek. O. Będziemy patrzyli, no w tym roku, o proszę, tutaj chyba jeszcze zekrzyn jest to, no. Będziemy patrzyli, co tu w tym roku wszystko powysiewać, żeby już na przyszły nowe, nowe, nowe nasiona zbierać, nie? O proszę, sałata, roszponka, masłowa, taka, lolobinda, lolobionda. Krucha też fajnie wychodzi. Zimująca, masłowa, roszponka na paskach. No mnóstwo tego, mnóstwo. Trzeba zobaczyć, co tu wyjdzie, co nie wyjdzie i tyle. Kwaszeniaki przeróżne. O, następna rzodkiewa. Porów na pewno nie będę sadziła. O nie. Pory to po prostu będę kupowała, bo ja nie mam zdrowia do porów. Brukiew. Selera jeszcze muszę na duch. Dynia. No, także tutaj takie kwiatowe jest. Bardziej. A właśnie, a samuraj jest. No i widzicie, ja kupiłam samuraja. Wcześniej nie sprawdzając, super. Groszka sporo jest, groszku. Smagliczka, o, petunia. Ale to ta petunia to luty, marzec znowu. O Jezu. Maciejka. Żagwin. No i tutaj te zioła, no to muszę to, o, dziwaczek, to jest dziwaczek, to jest taki kwiatek, co on świeci w nocy. Kiedyś miałam, pamiętam, bo to takie, to było delikatne świecenie, nie było to takie, wiecie, lampy, tylko po prostu takie, te kropki miał takie mój ten poprzedni, to te kropki mu świeciły. No ale koniecznie nagietek musi być. Lwia paszcza też kiedyś ładnie mi rosła. Raz miałam lwią paszczę. O, tak myślałam o trawie pampasowej. Ale marzec, maj. No dobrze, to trawę też się posieję.
No i ta malwa czarna nie wyszła mi z tych nasion chyba. Ale piękna. Koleusa mama, o proszę, nawet nie wiedziałam, zapomniałam znaczy. No i te zioła to też posieję. Też to, no to w zasadzie to już trzeba wszystko siać, nie? Poczekać trochę z dyniami może. Teraz to trzeba uporządkować. Dobra. Myślę, że to dzisiaj będzie na tyle. A jeszcze awokado. Pokażę awokado. Awokado. Jedno, jedno, drugie. Dużo piję wody. Bardzo dużo. Wczoraj podlewałam, dzisiaj już sucho. No i znowu muszę podlać. Ale już jest spore. Następne wychodzi już. Wsadziłam tym razem do wody, a nie do ziemi. No. To do następnego. Trzymajcie się.